A teraz zapraszamy naszego kolejnego prelegenta, Jean-Paul Benglia z Francji, badacz problematyki związanej z relacjami kobiety i mężczyzny. Od 2006 roku zajmuje się wpływem teorii gender na zachowanie i relacje młodzieży. Zapraszamy.
Dzień dobry. Parler en français. Alors, ok, ça marche. Ok. Alors donc la ESC, ah, vous l'avez traduit, super.
O, już jest przetłumaczone, super.
Traduit, c'est merveilleux. Alors donc, je suis chercheur indépendant sur la timidité amoureuse et le jeu de séduction entre hommes et femmes depuis 2004.
Jestem poszukiwaczem niezależnym, związanym z nieśmiałością między kobietą a mężczyzną już od 2004 roku.
Je travaille entre autres sur les mécanismes instinctifs qui font qu'une rencontre amoureuse désirée réciproquement aboutira ou pas.
Pracuję między innymi nad mechanizmami instynktownymi, które działają pomiędzy zakochanymi. Czy jeden drugiego będzie pociągać, czy nie.
Depuis 2016, donc, j'ai rejoint la Manif pour tous.
Od 2016 roku dołączyłem do takiej organizacji Manif pour Tous.
Peut-être que vous connaissez, c'est un organisme assez important en France.
To jest dosyć ważna organizacja, nie wiem, czy ją znacie, we Francji działa, czyli już od 15 lat
Et donc, cela fait 15 ans que je mène un combat sans concession contre l'idéologie du genre que j'ai croisée au début de mes recherches.
bezustannie walczę z pewnymi ideologiami, które spotkałem na początku mojej kariery tutaj naukowej.
Un jour, en dialoguant sur Internet, je me fais insulter sur Internet, quand je dialoguais sur la timidité, et une femme me dit, oui, je parlais de différencier les comportements hommes-femmes, c'est archaïque, c'est machiste, les gens comme vous, on devrait vous mettre en prison.
Kiedyś, kiedy wypowiadałem swoje tezy na temat nieśmiałości, ktoś mnie po prostu obraził, bo mówiłem, że różnie zachowują się kobiety, różnie mężczyźni i wszyscy zarzucali mi, że zachowuję się jak jakiś macho, że to jest nieegalitarne, że nie można tak mówić.
Plus. Et ensuite, je discute avec des jeunes, et j'ai un jeune, un jour, en dialoguant sur le forum, me dit, oui, la virilité, c'est machiste, les femmes n'en veulent plus.
Mhm. Ale któryś młody mi mówi, no dobra, męskość, maczyzm, szowinizm, kobiety tego nie chcą.
Moi, maintenant, je drague plus les filles, comme ça, elles sont contentes et je suis très tranquille.
Ja już teraz na przykład nie wyrywam dziewczyn, ponieważ już mam przynajmniej dzięki temu spokój.
Et donc, évidemment, c'était un problème, puisque moi, ça allait en contresens de mes recherches, puisque les recherches que je fais depuis pas mal d'années me disent que justement, un des grands problèmes des timides, c'est justement qu'ils doivent activer des mécanismes virils, courtisans, pour que les choses se passent bien avec les filles.
No ale widzimy, że jest to problem, ponieważ szło to wbrew moim poszukiwaniom, ponieważ już od wielu lat, te badania, które prowadzą, jeden z wielkich problemów nieśmiałości to jest ten mechanizm męskości, zdobywania kobiety.
Et donc, dès 2006, j'écrivais dans mon livre,
Więc tak od 2016 roku piszę w mojej książce.
voilà, alors d'abord, j'avais commencé à chercher pourquoi, d'où venaient ces vanneries.
Najpierw zacząłem poszukiwać, dlaczego
D'où est-ce qu'on me racontait que les hommes et les femmes étaient Identiques, etc., etc.
Dlaczego mówią mi, że kobiety i mężczyzny są takie same?
Et en faisant mes recherches, je me suis rendu compte qu'une grande partie des universitaires français étaient pour ce genre d'indic.
Skąd te tezy? I wtedy zdałem sobie sprawę, że wielka część uniwersytetów francuskich popierała tego typu bzdury.
Ils disaient clair et fort que les hommes, les femmes, tout ça, c'était n'importe quoi, on peut mélanger, etc.
Wszyscy mówili jasno, że kobiety, mężczyzny to jest wszystko jedno i to samo i jak kto chce.
Et rares étaient à l'époque les gens qui avaient identifié le danger de l'idéologie du gender en 2005.
I bardzo rzadko wtedy, w tamtych czasach, ktoś był w stanie, w 2005, przepraszam, zidentyfikować problem, skąd się to wzięło.
On est en 2005. Et j'aurais jamais pensé qu'on en arrive aujourd'hui à un tel développement exponentiel de l'idéologie du genre partout, en France mais partout, de la maternelle au lycée.
I nikt nie przypuszczał, że ideologia gender rozwinie się tak bardzo już od wieku przedszkolnego do liceów.
Alors, la première question qu'on doit se poser,
Pierwsze pytanie, które musimy sobie zadać.
la première question que l'on doit se poser quand on part en guerre contre l'idéologie du genre, c'est qu'est-ce que l'idéologie du genre?
Pierwsze pytanie. Kiedy walczymy, stajemy do walki z ideologią gender.
Pourquoi je vous dis ça?
Dlaczego, co to jest i po co walczyć z tym?
Parce que en 2017, je fais un atelier pour apprendre aux gens, les former sur l'idéologie du genre, et j'avais 12 personnes avec moi.
W 2017 roku prowadziłem warsztat, żeby nauczyć ludzi,
On a passé un après-midi blanc à travailler dessus.
jak jest nauczanie na temat gender.
Et des gens qui étaient militants, chevronnés, intelligents, motivés.
Było 12 osób, które przyszło. To byli naprawdę walczący ludzie, inteligentni, zmotywowani.
Et je leur pose la question, pouvez-vous me donner une définition de l'idéologie du genre?
I zadałem im pytanie, czy możecie mi podać definicję ideologii gender?
Sur 12 personnes, il n'y en a que 2 qui m'ont donné une bonne définition.
Na 12 osób tylko dwie dały mi dobrą definicję.
Que 2 sur 12.
Dwie osoby na 12.
Ça... Non, non. Voilà. Alors, ça veut dire quoi? Ça veut dire que j'avais des militants motivés qui avaient combattu un ennemi qu'ils ne connaissaient pas.
Co to oznacza? To znaczy, że miałem tutaj zwolenników, którzy walczyli ze mną bardzo mocno, ale z wrogiem, którego tak naprawdę nie znają.
Ils ne savaient pas contre qui ils ont combattu. Et ça m'a fait comprendre pourquoi en 2014, il y a une énorme offensive contre l'idéologie du gender.
I dlatego w 2014
Et c'est parti en eau de boudin.
powstała wielka walka z ideologią gender i ludzie zaczęli mówiąc naprawdę bzdury.
Les gens se sont mis à dire n'importe quoi. Ils se sont mis à dire n'importe quoi, à mélanger tout.
Wszystko mieszali, zaczęli być groteskowi i właśnie przeciwny obóz wykorzystał to, że stali się oni po prostu śmieszni.
Et ils sont devenus grotesques et ils ont été ridiculisés par le camp adverse. Ridiculisés totalement. Et donc maintenant, ça fait 5 ans qu'on ne s'est pas encore remis de ce désastre.
I teraz od 5 lat jeszcze nie pozbieraliśmy się od tej katastrofy, bo no naprawdę gadali totalne bzdury, chcieli być dobrze zorganizowani, ale staliśmy się po prostu śmieszni przez nich.
Parce que vraiment, ils disaient n'importe quoi et les autres en face pensaient bien s'organiser, ils nous ont ridiculisés. Alors, qu'est-ce que l'idéologie du gender?
Co to jest ideologia gender?
Vous avez ce qu'on appelle en général donc les études sociologiques en général, et vous avez en dessous ce qu'on appelle les études de genre, en anglais Gender Studies.
Co mamy? Na początku mamy studia socjologiczne. Po angielsku Gender Studies, to jest część studiów socjologicznych.
Les Gender Studies ont été créées par Anne Oakley
Zostały one stworzone
en 1972 avec Sex, Gender and Society.
przez Ann Oakley w 1972 roku. Płeć, gender i społeczeństwo.
Et elle dit alors, et elle a pris donc comme base de ses études
Ona przyjęła jako bazę swojej nauki hipotezę, która była wtedy bardzo modna, a mówiła, że zachowania męskie i żeńskie nie są naturalne, są tylko skonstruowane społecznie.
une hypothèse qui était très en vogue à l'époque, qui disait les comportements féminins et masculins ne sont pas naturels, ils sont socialement construits.
Ensuite, donc, il va y avoir une fusion idéologique avec le LGBT, donc, dont on a parlé aujourd'hui.
Następnie nastała fuzja ideologiczna z środowiskiem LGBT.
Et donc, ils vont rajouter une chose à l'hypothèse.
To już dzisiaj o tym było mówione. Więc dorzucono jeszcze jedną rzecz do hipotezy.
Ils vont dire qu'il y a aussi le comportement hétéro ou homo qui est construit socialement.
Więc zachowanie hetero albo homoseksualne też zależy od społeczeństwa, od norm kulturowych.
Mais il faut savoir donc que cette hypothèse n'a jamais été validée par le monde scientifique.
Ale trzeba wiedzieć, że ta hipoteza nigdy nie została potwierdzona przez świat naukowy.
C'est un pur délire idéologique.
Jest to jakiś delirium ideologiczne, absolutnie, naprawdę nic.
Absolument rien. À chaque fois qu'ils ont essayé de démontrer qu'ils avaient raison, c'est tombé dans une impasse ou alors même ça a été dramatique.
Za każdym razem, kiedy próbowali wykazać, że mieli rację, stawali w jakimś impasie, to było jakieś dramatyczne.
Ceux qui connaissent un petit peu le drame de John Money où son cobaye s'est suicidé.
Kto zna John Money, jego dramat, w końcu walczył, walczył, ale popełnił samobójstwo.
Il essayait, voilà. Le cobaye s'est suicidé. Et donc tout ça est devenu, au fil des temps, c'est devenu donc un postulat qu'on appelle maintenant idéologie du gender ou théorie du genre.
Stało się to postulatem, który teraz nazywamy ideologią gender.
Scientifiquement parlant, voilà. Alors hop. Alors, il faut savoir que, alors voici la définition d'idéologie du genre.
Dobra, teraz tutaj. Jest to definicja ideologii gender.
Alors, notre nature biologique n'est pas à l'origine des différences de comportement féminin, masculin et d'orientation sexuelle.
Nasza biologiczna natura nie leży u podstaw różnic w zachowaniu kobiet i mężczyzn oraz orientacji seksualnej.
Il y a donc une origine sociologique à toutes ces différences.
Jest więc pochodzenie społeczno-kulturowe.
Il faut donc les identifier, les déconstruire pour permettre l'émergence d'un humain non stéréotypé qui choisira librement son genre féminin masculin et son orientation sexuelle.
Trzeba zidentyfikować te różnice, zdekonstruować i umożliwić, żeby człowiek nie poddany stereotypizacji mógł sam swobodnie wybrać swoją płeć żeńską lub męską albo orientację.
Dit autrement, l'enfant naît neutre, et puis c'est ce que les parents, la culture va faire en sorte qu'il va décider s'il est homme ou femme et hétérosexuel, homosexuel.
Czyli dziecko rodzi się neutralne i potem to rodzice, kultura, to właśnie decyduje, czy będzie kobietą, czy mężczyzną, czy będzie homoseksualistą, czy heteroseksualistą.
Moi, je suis un homme masculin hétérosexuel, mais j'aurais très bien pu être une femme homosexuelle.
Ja jestem człowiekiem, mężczyzną heteroseksualnym, ale równie dobrze mógłbym być kobietą homoseksualną.
C'est ça la théorie du genre. C'est ça.
To jest to właśnie, ta teoria tak mówi.
Alors je ne sais pas en Pologne. Alors c'est très important de cette réflexion.
Nie wiem, no w Polsce to jest bardzo ważne, żeby pomyśleć, dlaczego
Pourquoi? Parce que sinon, si on ne prend pas comme base ce postulat, on va très vite se mélanger les pinceaux. Aujourd'hui, vous avez vu, on a parlé de beaucoup de domaines.
bierzemy ten postulat jako pewnik i potem już nie mamy jak działać.
Il faut surtout, en tout cas en France, il faut éviter de tout mélanger.
Trzeba unikać wszelkiego pomieszania, trzeba zawsze dobrze definiować rzeczy.
Il faut que chacun parle bien des choses. Alfred Kinsey, c'est Alfred Kinsey. L'idéologie du genre, c'est l'idéologie du genre. Le féminisme, c'est le féminisme.
Ideologia gender, feminizm to są dwie różne rzeczy, bo jeżeli je mieszamy, wszystko jesteśmy już pogrążeni.
Il faut savoir compartimenter parce que si on mélange tout, ça devient très nébuleux. Donc je ne sais pas en Pologne, mais en France, le féminisme est bien plus puissant et bien plus nocif que le LGBT.
Nie wiem jak w Polsce, ale we Francji feminizm jest dużo bardziej silny i szkodliwy niż LGBT.
Je ne sais pas, parce qu'en France, c'est peut-être historique, le féminisme est extrêmement puissant.
Nie wiem, być może jest to, zależy od historii Francji, ale u nas tak jest.
Donc passons maintenant au sujet qui nous intéresse aujourd'hui, c'est voilà, pourquoi, comment et pourquoi cette idéologie déstabilise et met en danger les garçons, futurs hommes.
Ale dzisiejszy temat, który nas interesuje, to jest dlaczego i jak ta ideologia gender destabilizuje chłopców, przyszłych mężczyzn i stawia ich w niebezpieczeństwie.
Alors, les filles aussi hein, sont en danger, sont déstabilisées, mais vu le temps qui m'est imparti, je vais me Concentrer sur les garçons qui sont en première ligne avec ce qui se passe en ce moment.
Ponieważ mam mało czasu, zajmę się głównie chłopcami, ponieważ oni są na pierwszej linii ostrzału tej ideologii.
Les garçons vont évoluer suivant le petit bébé qui devient un garçon, qui devient un adolescent et qui devient un homme.
Chłopcy ewoluują. Tutaj mamy małe dziecko, które potem staje się chłopcem, nastolatkiem, a następnie mężczyzną.
Ça, c'est le parcours naturel qui fait, c'est la nature qui l'a décidé.
Tak idzie to naturalnie.
Mais pendant son parcours,
Tak natura zadecydowała, ale podczas tej drogi
le garçon va devoir développer des aptitudes spécifiquement masculines qui vont le différencier des filles et qui vont leur permettre de devenir des hommes épanouis et complémentaires aux femmes.
chłopiec będzie musiał rozwinąć pewne specjalne męskie cechy, które będą go rozróżniały od kobiet i dzięki czemu będzie mógł on być komplementarny do kobiet.
Et donc, regardons ce qui se passe avec l'idéologie du gender.
Zobaczmy, co się dzieje z ideologią gender.
Regardez ce qui se passe.
Zobaczcie, co się dzieje.
Donc, l'idéologie du gender va modifier le parcours naturel des garçons.
Ideologia będzie zmieniać ten naturalny bieg natury.
Elle va contrarier. Au lieu de devenir des hommes sains de corps et d'esprit, ils vont être poussés.
Zamiast stać się mężczyznami męskimi, z zdrowego chłopczyka dojdziemy do chłopca, który jest zaburzony, nastolatek, który jest zdestabilizowany.
On va passer d'un petit garçon sain à un enfant perturbé jusqu'à un adolescent déstabilisé. Donc, on va donner des exemples, vous montrer un petit peu.
Więc pokażę Wam przykłady, jak to się dzieje.
Par exemple, elle incite, l'idéologie du genre incite les garçons à faire la même chose que les filles et à délaisser les jeux de garçons.
Na przykład ideologia gender zachęca chłopców, żeby robili to samo, co dziewczynki i na przykład zostawić gdzieś z boku chłopięce zabawy.
Conséquence, féminisation et démasculinisation sociale des garçons, qui se rapprochent du comportement des filles.
Jaki jest skutek? Feminizacja i demaskulinizacja społeczna chłopców, którzy są coraz bliżsi zachowaniom dziewczynek.
Deuxième chose,
Następna rzecz.
alors qu'un... Attendez, conséquences, hop, voilà, je suis un peu perturbé là. Elle affirme que l'on peut choisir son orientation sexuelle hétéro-homo.
Trochę się tutaj pogubiłem. Ideologia mówi, że można wybrać swoją orientację seksualną. Homo, hetero.
Conséquence, la perturbation des garçons dans leur construction de leur identité hétérosexuelle, qui représente peu ou prou 95% de la population.
Jaki jest skutek? Zaburzenie chłopców
On pourrait discuter un peu plus, un peu moins, mais c'est ça.
w ich orientacji seksualnej.
Ce qui veut dire qu'en incitant les garçons à leur dire vous pouvez choisir d'être homo ou hétéro, on va s'attaquer à 95% de la population infantile.
To jest około 95% społeczeństwa powinno być hetero, a tutaj destabilizujemy. Możesz wybrać hetero, homo, czyli 95% społeczeństwa jest atakowanego w ten sposób.
C'est énorme. Donc l'adolescent va mettre beaucoup plus de temps à construire son identité hétérosexuelle.
I nastolatek będzie potrzebował dużo więcej czasu, żeby zbudować swoją orientację heteroseksualną.
C'est peut-être pour ça qu'on voit, vous avez vu les pourcentages tout à l'heure de nos collègues, on voit qu'il y a des augmentations de l'homosexualité ou quoi, c'est parce qu'ils sont perturbés dès le départ par, entre autres, l'idéologie du gender.
I być może jest to powód, że właśnie to następuje później, ponieważ w młodym wieku zostali zaatakowani przez tą ideologię gender.
Autre chose, elle affirme, elle considère que le côté, elle affirme que les femmes et les hommes naissent identiques et fonctionnent de la même manière.
Kolejna rzecz. Ideologia gender twierdzi, że kobiety i mężczyzny są identyczni, funkcjonują w ten sam sposób.
Conséquence, cela augmente la confusion et l'incompréhension des garçons envers les filles.
Jaki jest skutek? Zamieszanie, jakie to powoduje w chłopcu.
Cela va créer de gros problèmes de communication amoureuse entre les deux sexes.
Nie wie on, jak się komunikować z dziewczynami.
Déjà, nous, quand on est à peu près clair dans notre tête, on a souvent en France l'école du mal à comprendre les femmes, alors imaginez avec une idéologie qui est en train de les détraquer complètement.
My na przykład, mężczyźni, mają czasem problemy ze zrozumieniem kobiet, ale jeżeli jeszcze dodamy do tego ideologię, która zupełnie wybudza z takiego naturalnego trybu, to już zupełnie jest to trudne.
Elle considère que le côté conquérant et offensif des hommes dans la séduction est Une agression machiste faite aux femmes et que cela doit cesser.
Mówi, że jest to szowinizm i przeciwne kobietom zachowania typowo męskie, które nakazują mężczyznom zdobywać kobietę.
La conséquence, c'est une dévirilisation comportementale des garçons. Nous, en France, nous avons de plus en plus de filles, de femmes qui disent « mais les garçons ne draguent plus, qu'est-ce qu'on fait ?»
My tutaj we Francji mamy coraz więcej dziewczyn, kobiet, które mówią, ale co jest? To faceci nic nas nie podrywają, co mamy robić?
Et c'est un très gros problème.
To jest duży problem.
Il y a une augmentation du célibat en France qui est énorme, et tout ça va avoir évidemment des conséquences dramatiques.
Jest coraz większy odsetek osób żyjących samotnie we Francji i będzie miało to oczywiście dramatyczne konsekwencje w społeczeństwie.
Voilà alors. Et tous ces discours toxiques et contre nature qui s'acharnent de manière hystérique sur les garçons en France, c'est horrible.
Wszystkie te toksyczne przemówienia, które histerycznie atakują chłopców we Francji, to jest naprawdę coś strasznego.
Ici, peut-être c'est encore cool, mais préparez-vous à un assaut contre les garçons de manière complètement folle.
Tutaj być może dopiero będziecie to mieli, ale przygotujcie się na to, że będzie atak na chłopców i to będzie miało naprawdę dramatyczne konsekwencje w ich życiu miłosnym.
Et donc cela va avoir souvent des conséquences dramatiques dans leur vie amoureuse. Augmentation du nombre d'adolescents manquant de repères et de confiance en soi avec les filles.
Wzrost nastoletnich chłopców, którzy nie wierzą w siebie i w swoje umiejętność budowania relacji z kobietami.
La timidité amoureuse augmente dans la nouvelle génération. De plus en plus de garçons sont timides.
Nieśmiałość wzrasta coraz bardziej. Chłopcy są coraz bardziej nieśmiali.
On est en train de fabriquer des timides.
Jesteśmy w trakcie produkowania nieśmiałych chłopców.
Ils ont de plus en plus de difficultés à s'accoupler et à avoir une vie amoureuse.
Mają coraz więcej problemów, żeby znaleźć sobie parę i przeżywać miłość.
Et ce qui va impliquer évidemment,
Skutek oczywiście,
et ça le plus grave, augmentation des envies de suicide chez les adolescents due à leur frustration sexuelle et sentimentale.
i to co jest najważniejsze, coraz większe pragnienie popełnienia samobójstwa właśnie z powodów miłosnych, gdyż te frustracje miłosne są jednym z głównych powodów, który powoduje
Les déceptions et frustrations amoureuses font partie des événements majeurs qui peuvent déclencher le passage à l'acte. Je ne dis pas que le gender est à l'origine de tous les suicides, mais malheureusement, il y participe de plus en plus d'année en année.
samobójstwo. Oczywiście nie jest to główna i jedyny powód, ale z każdym rokiem ten powód jest jednym z coraz ważniejszych.
Regardez par exemple ce livre que j'ai, c'est incroyable, il existe. Hein. C'est un livre qui est distribué par l'Éducation nationale pour en finir avec la fabrique des garçons.
Zobaczcie na tą książkę. Zobaczcie, trzeba skończyć z fabrykowaniem chłopców.
C'est écrit noir sur blanc. C'est incroyable.
Jest to napisane czarno na białym. Popatrzcie. Tak, ta książka naprawdę istnieje.
C'est incroyable, c'est délirant. On est en plein délire.
To jest jakaś paranoja.
Voilà. Alors non seulement l'idéologie du genre avec son discours pervers met en danger le développement psychique des enfants, là je vous donne, vous pouvez regarder des exemples.
A więc nie tylko ideologia gender ze swoimi tezami perwersyjnymi, z demoralizacją dzieci, z tymi wszystkimi przykładami, które wam podałem.
Là, je m'occupe surtout des adolescents, mais vous allez voir des exemples sur les enfants.
Tutaj mówię przede wszystkim o młodzieży, ale zobaczcie, są też dzieci.
Voilà. Aussi, la déstructuration commence dès l'enfance.
Tutaj podam. Destrukturyzacja, która zaczyna się już od dzieciństwa.
Voilà donc. Alors, combattre et interdire Du genre est un objectif essentiel et urgent pour protéger les enfants le plus tôt possible.
Walczyć z ideologią gender to jest rzecz naprawdę najpilniejsza i najważniejsza, żeby chronić dziecko od początku.
Les dégâts possibles causés sur leur cerveau sont peut-être incalculables à ce jour.
Straty, które są dokonane na ich mózgu, na ich psychice, są naprawdę ciężkie do odwrócenia.
D'où l'importance de tuer cette idéologie dans l'œuf. Déjà, vous vous rendez compte que moi déjà, il y a 15 ans, il y a 15 ans déjà, je remarquais les problèmes des garçons.
Zwróćcie uwagę, już od 15 lat zobaczyłem, jakie są problemy chłopców.
Ça fait 15 ans que les choses, la machine à broyer les garçons est en route.
To już od 15 lat trwa.
Donc méfiez-vous, parce que c'est invisible à l'œil nu pour les parents, mais vos enfants sont en train d'être détraqués par l'idéologie du gender.
Ta maszyna, która ma powstrzymać fabrykę chłopców, już ruszyła. Jeśli jesteście rodzicami, będziecie, zobaczcie, już teraz ta ideologia destabilizuje dzieci.
Méfiez-vous. La bête est là dans le cerveau de vos enfants. Ça, en France, ça l'est bien, vous, ça va arriver.
We Francji to już się stało.
Faites très attention si vous avez des enfants, des petits-enfants, sur les âges, faites très attention, ce qui est en train de se passer est extrêmement grave, gravissime.
Bądźcie ostrożni, bądźcie czujni, u was to pewnie dopiero nadejdzie. Bądźcie bardzo uważni. To jest naprawdę ważne, to co się dzieje teraz.
Vous avez d'ailleurs un pédopsychiatre français qui a écrit « Nos garçons en danger ».
Jest tutaj pseudopsychiatra francuski, który ma książkę, napisał książkę Nasi chłopcy w niebezpieczeństwie.
Nos garçons en danger. Il explique, parce que moi je suis spécialisé sur les comportements amoureux, et lui explique que les garçons sont déstructurés, démolis sur leur ensemble de leur être, dans tout leur être de garçon.
Ponieważ ja specjalizuję się w zachowaniach miłosnych, tutaj widzimy, że dotyka to całości, całego bytu chłopców, ponieważ to ich destabilizuje i niszczy.
Et que c'est une catastrophe généralisée. Alors, n'hésitez pas, vous savez, ce combat, il est juste.
Nie wahajcie się, ta walka jest dobra.
Nous avons la nature avec nous.
Mamy za nami naturę, mamy naukę, mamy zdrowy rozsądek, ponieważ chcę wam przypomnieć, że mówiąc naukowo, mali chłopcy nie mogą być
Nous avons la science avec nous. Nous avons le bon sens avec nous. Parce que je vous rappelle que, scientifiquement parlant, il est prouvé que les petits garçons ne peuvent pas être des petites filles. Dès la 5e semaine, vous avez une infiltration d'hormones dans le cerveau et dans le corps, d'hormones testostérone, qui vont définitivement changer, faire des différences définitives entre les garçons et les filles. Voilà. Voilà, hop. Voilà, voilà. Mais voilà, il y a un problème. Ce combat doit se mettre en place de manière professionnelle et structurée. Ça vraiment, s'il y a une chose à retenir de ce que je dis ce soir, n'improvisez pas un combat contre les idéologues du genre.
prowadzić w sposób profesjonalny. Jedną rzecz zapamiętajcie, nie wolno improwizować walki z ideologią gender.
Vous avez en face de vous des idéologues à l'esprit tordu, sans foi ni loi, sans aucune valeur, et qui se moquent royalement de la santé de vos enfants.
Pamiętajcie, chodzi o zdrowie waszych dzieci, o wartości.
Moi, je peux vous dire en France ce que je vois, mais c'est incroyable.
Mogę mówić o tym, co widzę we Francji. To jest naprawdę niesamowite.
Mais ils détraquent vos garçons volontairement. Mais vous avez vu le livre là, mais c'est ça.
Psują wasze dzieci. Widzieliście tytuł tej książki.
En France, c'est terrible. Pour l'instant, vous êtes tranquille, je pense.
We Francji to już jest. Wy jeszcze macie sposób, ale macie spokój, ale uwaga.
Attention, la vague arrive, et vous le savez d'ailleurs, puisque vous faites cette conférence.
Widzicie, jest ta konferencja, tak? Więc problem już jest widoczny.
Alors donc, c'est important, formez-vous.
Więc ważne jest kształcić się.
Si vous ne maîtrisez pas le sujet, vous n'avez aucune chance.
Jeśli nie opanujecie tego przedmiotu, nie macie żadnej szansy w walce.
Formez-vous. Alors, pour ne pas tomber dans les erreurs faites par vos collègues français, comme la Manif pour tous en 2014 et d'autres mouvements qui se sont vraiment ramassés, formez une élite polonaise.
I żeby nie popełnić tych błędów, które popełnili już wasi tutaj koledzy we Francji, jak Manif pour tous, którzy dokonali już pewnych błędów, należy stworzyć elitę polską, która będzie skutecznie działała przeciwko tej ideologii, która będzie interweniowała, która będzie wchodziła do szkół.
Une élite polonaise, quelques-uns qui vont vraiment être des référents, qui vont pouvoir intervenir de manière efficace et sereine contre l'arrivée de cette idéologie dangereuse dans la société des écoles polonaises. C'est en cours, vous le voyez bien, ça arrive.
Voilà, donc. Alors vous pouvez compter sur nous, sur la Manif pour tous et Vie Gender France, pour vous épauler dans ce combat et vous faire profiter de notre expérience et de nos connaissances.
Możecie na nas liczyć, na organizację Manif pour Tous i Vigie Gender France. Chcemy Was wesprzeć i możecie bazować na naszej wiedzy, na naszym doświadczeniu.
N'hésitez pas, il faut absolument que l'on crée une dynamique européenne et de s'entraider pour gagner du temps.
Trzeba koniecznie stworzyć pewną dynamikę europejską, bo tracimy czas, a ta maszyna, która ruszyła i już niszczy chłopców, ona już działa.
On perd du temps, alors que la machine à broyer les garçons est déjà en cours. Imaginez une machine qui broie, qui broie, et nous on est là, on discute, on fait il faut aller plus vite, parce que les enfants sont en train d'être démolis.
Wyobraźcie sobie taką maszynę, która jedzie i niszczy, wszystko niszczy na swojej drodze.
Voilà, écoutez, merci pour votre écoute, et si vous avez quelques questions, merci beaucoup.
Nasze dzieci są niszczone. Bardzo dziękuję za wysłuchanie mnie. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo proszę.